659 cm3, 67 Nm, 95 koni, 183 kg wagi. Kontrolowane praktycznie wszystko, co można kontrolować. Kontrola trakcji jest kontrolowana przez Was. ABS, wheelie control i hamowanie silnikiem. Aprilia Tuono 660. Cześć, ja jestem Łukasz i dzisiaj przedstawię Wam Aprilię Tuono 660, model na 2021 rok. W dość chłodnych warunkach testowany, ale... Oj, ale. Słuchajcie, będę chwalił. Ten film będzie chwalenie motocykla, narzekania będzie tutaj mało i narzekanie będzie naprawdę na niewielkie pierdoły. Mam nadzieję, że te psy w tle Wam jakoś mocno nie przeszkadzają. Bo tak naprawdę tutaj nie znalazłem zbyt wielu powodów do narzekań. I naprawdę są to pierdoły. Powtórzę się jeszcze raz. Ale od początku. Jak dobrze wiemy, normy euro w bardzo dużym stopniu pozabijały nam czterocylindrowe 600. Nie mamy ich dostępnych już w Europie w większości wypadków. Co prawda ostała się Honda, też nie do końca z 600, tylko 650 i jest ona dostępna, ale już nie w takich wersjach jak to bywało kiedyś. Już nie mamy RR-ki czy tym podobnych rzeczy. Czemu odniesienie do RR-ki? Bo na tych zgliszczach tych wszystkich silników typu 600 R4 próbowano coś zbudować, żeby tą lukę jakoś zastąpić. Na razie nie mamy jeszcze super sportów w tej klasie, chociaż tutaj można by było popolemizować przy RS-ie 660, ale nie miałem okazji nim jeździć, więc nie będę się jeszcze na ten temat wypowiadał.
Natomiast na tych zgliszczach próbowano coś zbudować. No i każda marka robiła to po swojemu. Po swojemu zrobiła to Yamaha z silnikiem CP2, po swojemu zrobiło to Kawasaki z silnikiem 650, który po prostu został w ofercie. To był silnik, jest silnik przeniesiony jeszcze z serii ER, więc teraz w Ninja 650 czy tam Z 650 mamy go dostępnego. Jeżeli chodzi o czterocylindrowe silniki, tutaj nam zostało nam to wszystko podniesione, tak? Bo w większości marek, jeżeli mamy już dostępne czterocylindrówki, jeżeli się to uda, to to są albo 900, albo litry, albo dużo wyższe już pojemności, a z niższych pojemności mamy zazwyczaj mniej cylindrów, bo w większości pozostałe cylindry 2. No, Triumph ma 3 cylindry, no i ta wspomniana Honda ma 4. I tutaj jeszcze to się jak gdyby tak nie do końca unormowało, bo nie wiem, czy kojarzycie, w większości marek było tak, że te wszystkie rzędowe czwórki były do siebie zbliżone osiągami. Miały trochę inną charakterystykę, ale miały dość podobną do siebie moc, dość podobny do siebie moment obrotowy, no bo moment obrotowy też jak gdyby w dużej części będzie wynikał z pojemności. I to wszystko było do siebie zbliżone. Teraz mamy bardzo duży rozstrzał. Mamy silniki nudne, mamy silniki takie nawet całkiem przyjemne i mamy silniki takie jak tu. Co mam na myśli mówiąc takie jak tu? Powiem Wam w ten sposób. Nie doceniłem tego motocykla, odbierając go od importera. Dlaczego go nie doceniłem? Bo mam za sobą przejażdżkę Tracerem 700. Jak gdyby poznałem możliwości silnika CP2, bo z tego co dobrze pamiętam, Yamaha, pakując go do wszystkich modeli, który jest wyposażony w ten silnik, zostawia jego moc i całą resztę. Chyba w Tenerze był trochę przekonfigurowany, ale jak gdyby w tym momencie nieistotne. Nie miałem okazji jeździć nową Yamahą R7, więc też nie mogę się na ten temat wypowiedzieć. No i mieliśmy ten silnik. Mieliśmy ten silnik, który miałem okazję jeździć z Kawasaki. No i on też jakoś mocą nie porażał. Był dużo przyjemniejszy, co prawda, niż ten, który jest w Yamasze, ale tam też nie było, nic spektakularnego, jeżeli chodzi o silnik. I na tej podstawie stwierdziłem, no dobra, no moment obrotowy się nie będzie dużo różnił, tam kilka newtonometrów różnicy, tylko moc większa, bo tutaj jest 95 koni, tam w obydwu tych motocyklach chyba w okolicach 70, z tego co dobrze pamiętam, mogę się troszeczkę mylić, ale ten rząd wielkości. Odebrałem motocykl z salonu, wyjechałem i się zdziwiłem.
Dobrze, że zadupek jest tak wysoko. Naprawdę tutaj nie odczuwamy w żadnym momencie braku mocy. Ten silnik ma cios i to jest potężny cios. I tak, ja wiem, mówię tylko i wyłącznie o silniku 660, ale wiem, co mówię. Jeździłem na naprawdę wielu motocyklach, jeździłem na motocyklach na papierze dużo mocniejszych. To nie jest tak, że ten motocykl bije wszystko na głowę, no bo <laughs> nie pobije Rocketa na przykład, tak, czy jakichś innych motocykli. Natomiast naprawdę ten motocykl ma cios. I to nie jest tak, że on ma cios tylko patrząc na klasę 650 i okolice, czyli tam te 700, czy 650, czy 750. Nie. On po prostu ma cios i to nie jest tak, że musicie go, nie wiem, bardzo wysoko zakręcić, musicie szarpać tym gazem. Nie. On po prostu ma cios. I ten cios ma tak naprawdę od średniego zakresu obrotów. Tam już się dzieje i dzieje się prawie do samego końca. Przy końcu już to nie są duże zmiany, ale to jest kwestia dwucylindrówki. I naprawdę tam się sporo dzieje. Do tego stopnia się sporo dzieje, że kontrola trakcji ma co robić. Przypomnę tylko, że co prawda w trakcie testu było chłodno, bo temperatura nie przekroczyła 15 stopni, ale ta kontrola trakcji miała co robić. Też podejrzewam, że kwestią mogą być trochę opony i nie to, że narzekam na te opony, bo podejrzewam, że w dobrych warunkach pogodowych, przy wyższej temperaturze one będą rewelacyjne, bo tutaj mam Battlaxy S22R, coś takiego. I to nie są złe opony. Nie powiem Wam, że to są złe opony, ale odczuwałem pewien dyskomfort powodowany temperaturami, chłodnym asfaltem, <laughs> też brudnym asfaltem, dawno nie padało i liśćmi. No już mamy jesień, jest połowa października, mamy piękny październik, to prawda, ale trochę mimo wszystko chłodno, szczególnie na opony sportowe. Może to jest tylko mój wymysł, że jest troszeczkę za chłodno na te opony. Wolałem zachować tą rezerwę. Wolałem się cieszyć jazdą, niż <laughs> pozbyć się motocykla w nieprzyjemny sposób. Natomiast wracając, motocykl ma cios. I teraz słuchajcie, mamy 5 map zapłonu. Pierwsza, która tam jest nazywana Commute, to jest taka jak gdyby podstawowa mapa. No, tam też już jest, tam też już się dzieje. Druga to jest Dynamic. Trzecia to jest Individual. I mamy jeszcze dwie mapy wyścigowe, jak gdyby bardziej kierowane na tor. I teraz uwaga, pierwsze dwie mapy są stałe. Macie tam predefiniowane ustawienia i jak tam producent to ustawił, tam tak to jest. Natomiast na mapie Individual możecie już sobie sterować praktycznie wszystkim.
I tak jak wspomnę jeszcze raz, niejednokrotnie się odnosiłem do tego testu we wszystkich swoich filmach w Afryce Twin. Moim zdaniem tam ilość napchanej elektroniki była trochę przerostem formy nad treścią. Obawiałem się, że tutaj będzie tak samo. Ale po zabawie tak naprawdę tą całą elektroniką stwierdzam, że nie do końca, bo w tym wypadku, w wypadku tego motocykla, bo tutaj możecie ustawić sobie motocykl taki, jaki lubicie. Ja w niektórych swoich filmach już opowiedziałem, ja jestem wychowany, może to jest nieodpowiednie słowo, ale najwięcej czasu w swoim życiu, jeżeli chodzi o jazdę prywatnymi motocyklami, spędziłem na silnikach V2, na gaźnikowych silnikach V2. Była to SVA 650, aktualnie jest to VTR 1000F i ja bardzo lubię sposób oddawania mocy przez V-ki. I tutaj ten sposób oddawania mocy wcale nie jest tak dużo inny. Ten motocykl jest nerwowy, ten motocykl szarpie, jak go nieodpowiednio będziecie traktować na wolnych obrotach, będzie po prostu szarpał. No czuć, że tu jest ciąg. I słuchajcie, mogłem sobie tym systemem do ustawiania hamowania silnikiem ustawić ten motocykl tak, że czułem się w bardzo zbliżony sposób do tego, jakbym jeździł swoją VTR-ą. Ona przepotwornie hamuje silnikiem. Kto kiedykolwiek miał okazję jeździć dużymi V2, jeszcze tymi starej generacji, kiedy elektronika się do niczego nie wtrącała poza kontrolką rezerwy, to wie, o czym mówię. I tutaj miałem bardzo podobne odczucia przy ustawieniu tego maksymalnego hamowania silnika. A przy najbardziej łagodnym ustawieniu miałem wrażenie, że kurde, jest 15 stopni październik, a komarów jest w pytę. To miałem wrażenie, że jadę R4. Tak łagodnie się ten motocykl zachował, jeżeli chodzi o hamowanie silnikiem, bo mocy mu to w żaden sposób nie odbierało. Dodatkowo możecie sobie ustawiać kontrolę trakcji. Ja jeździłem takim średnim ustawieniem na piątce. Macie 10 poziomów ustawienia kontroli trakcji. Na tym poziomie miała ta kontrola trakcji co robić i powiem Wam tak, dopóki nie przesadzicie za mocno, to nawet nie bardzo czuć, poza tym, że się robi choinka na wyświetlaczu, że ona coś robi. Ona Wam pomaga, ona Wam tam lekko przyhamowuje to koło, ale nie macie czegoś takiego, że lecicie przez kierownicę, bo tak mocno Was przyhamowało. Zdarzyło mi się takie mocniejsze przyhamowanie, że czułem naprawdę wkroczenie kontroli trakcji. To jak złapałem piasek pod tylne koło przy przyspieszaniu. Po prostu chciałem coś wyprzedzić, nie zauważyłem, wyjeżdżając za samochodu, że tam jest piasek, no i kontrola trakcji szarpnęła, złapała, puściła mnie dalej, więc naprawdę bez stresu i można sobie na bardzo dużo na tym motocyklu pozwolić. Mamy też anty-wheelie. Ja nie jeżdżę na jednym kole, bo nie umiem. Wszystkie moje przypadki jeżdżenia na jednym kole to były przypadki. Czasami za niskie ciśnienie, czasami nieprzyzwyczajenie się jeszcze do motocykla. No, więc Nie umiem, więc nie próbowałem, więc nie będę Wam opowiadał o tym systemie, jak on się zachowuje, na co Wam pozwala, a na co Wam nie pozwala. Od tego są redaktorzy w Polsce, którzy potrafią w ten sposób jeździć i oni Wam na pewno chętnie opowiedzą, jak te systemy działają i jak się sprawują. Co do ABS-u. ABS też jest konfigurowalny. Z tego, co mi wiadomo, nie jest tutaj ABS, ten cornering ABS. Cornering ABS jest dopiero w RS-ie. Znalazłem też informację, że cornering ABS może być za tak zwaną dopłatą, za tak zwanym paywallem, pod warunkiem, że Wy kupicie sobie moduł IMU. Natomiast co do tego nie jestem jeszcze pewny. Tutaj czekam na weryfikację ze strony importera tej informacji, bo tą informację nawet nie znalazłem na oficjalnej stronie Aprilii, tylko na jednym z portali. Przygotowując się do artykułu, szukałem informacji i znalazłem taką właśnie. Zapomniałbym wspomnieć Wam o tym, że silnik bardzo lubi obroty, i średnie, i wysokie. Brzmi przy tym przepięknie. Zresztą posłuchajcie sami, jak brzmi. Natomiast nie lubi niskich obrotów. I to jest tak, jak jedziecie sobie na tych niskich biegach, bo nie wiem, turlacie się po mieście i da się to spokojnie robić na tym motocyklu, to on sobie tam trochę wibruje, trochę sobie poszarpuje, taki nie do końca kulturalny jest na tych niskich obrotach. Określiłbym to w ten sposób. Natomiast jeżeli będziecie jechali gdzieś na przykład w trasie i będziecie jechali spokojnie, wolno, chcąc, nie wiem, oszczędzać paliwo, chociaż motocykl wcale nie pali dużo, ale o tym to za chwilkę, to jeżeli będziecie jechali na szóstym biegu i poniżej 4000 obrotów stwierdzicie, że chcecie przyspieszyć, to motocykl będzie Wam stawiał opór. Nie to, że nie ma mocy pojechać, bo coś tam tej mocy jeszcze będzie, natomiast trzęsie się, rzuca, szarpie, on nie chce, nie podoba mu się to. Lepiej dwa biegi w dół, szarpnąć mu gazem i zrobić to tak, jak się powinno to zrobić na tego typu motocyklu i wtedy jest petarda, bo robicie to naprawdę w dobrym, naprawdę szybkim tempie. Jak już wspomniałem o spalaniu, motocykl pali naprawdę, moim zdaniem, jak na te osiągi i te doznania, które daje z jazdy, śmieszne ilości paliwa. Ja w trakcie testu nie przekroczyłem średniego spalania 5 litrów na Ponad 300 km, które zrobiłem tym motocyklem. I to w naprawdę różnych stylach jazdy, od takich spokojnych testów po mieście na zasadzie zobaczmy, czy tym motocyklem da się jeździć normalnie, w cywilizowany sposób, czy on tylko nadaje się do takiego napieprzania, bo <laughs> miałem takie wrażenie, że no dobra, jeżeli robisz coś dobrze szybko, to wolno raczej będziesz robił to słabo. No, okazuje się, że robi to całkiem znośnie, w całkiem akceptowalny sposób i nawet przyjemny. Mówię, nie przekroczyłem 5 litrów. Jak odbierałem motocykl, miał średnie spalanie na poziomie powyżej 6 litrów, ale opony świadczą o tym, że był na torze. A no silnik troszeczkę sobie wibruje, ale nie wibruje na tyle, żeby na przykład, nie wiem, rzucało się to na lusterka, że słabo w nich widać. Trochę tam przekazuje, ale naprawdę nie jest źle. Byłem przyjemnie zaskoczony tym, jaką on ma kulturę pracy. Jeżeli trzymamy go powyżej tych 4000 obrotów, poniżej, no już tą kulturą bywa, tak jak wspomniałem, różnie. No dobrze, no to słuchajcie, no to skoro silnik jest fajny, to jak to jedzie? Poza tym, że przyspiesza tak jak powinno, że naprawdę tam się sporo dzieje, to tak, bardzo przyjemnie skręca. Przede wszystkim motocykl jest bardzo lekki. Znaczy może bardzo jest przesada, ale jest lekki. To jest 183 kg i to czuć. Czuć to w momencie, kiedy hamujecie, czuć to w momencie, kiedy przyspieszacie, czuć to w momencie wpychania motocykl w zakręt. Naprawdę z zakrętami nie trzeba się szarpać, on po prostu po tych zakrętach płynie. Tak jak Wam wspomniałem, temperatura była nie za wysoka, więc nie robiłem tych testów zbyt ekstremalnych. Poza tym robiłem je tylko na drodze. Bardzo bym chciał trafić tym motocyklem na tor, chociażby Radom czy tor Łódź. Za zimno już. Personalnie dla mnie, za zimno. Nie chciałbym po prostu testować tego motocykla w tak chłodnych warunkach na torze, bo to raczej będzie motocykl, który będzie trafiał na tor z Wami przy okazji, że go macie i będzie z Wami trafiał na tor, niż będziecie jeździć nim, nie wiem, w jakichś zawodach. Podejrzewam, że do tego, jeżeli ktoś będzie chciał na przykład sobie brać udział w klasie Super Twin, to prędzej RS 660 kupi niż Tuono. Natomiast prowadzi się naprawdę świetnie. Zawieszenie jest takie, jak lubię. Naprawdę takie, jak lubię. Jest sztywne, ale nie jest twarde. Dobrze wybiera nierówności, dobrze idzie po zakręcie, nie buja w tym zakręcie, nie zmienia nam trajektorii, tylko po prostu idzie tak, jakbyście go wkleili i wyznaczyli mu, to tędy masz iść, on tędy idzie. To wy macie kontrolę nad tym, co się będzie w tym zakręcie działo i to od was zależy, jak ten motocykl pojedzie. Przyczepność asfaltu już nie zależy od was. Ale idzie jak przyklejony i naprawdę ładnie pracuje na nierównościach. Wiadomo, to jest dosyć krótki skok, dosyć sztywne zawieszenie, ale tak jak mówię, dosyć przyjemne też. Nie ma czegoś takiego, że wybija plomby i on sobie na tych nierównościach radzi.
No nie ukrywajmy, nie będzie to mistrz, nie wiem, typu turystyczny jakiś adventure, który sobie po prostu po dziurach przepłynie, tak? Sobie was wybuja, wybuja, nie. Czujecie. Dostaniecie tymi uderzeniami, te uderzenia, te nierówności na ręce, na plecy, na wszystko, ale to nie jest tak, że ten motocykl się wtedy destabilizuje, że coś się z nim dzieje, że macie wrażenie, o matko, moje na przykład przyrodzenie. Zawieszenie od Kayaby, przynajmniej z przodu, regulowane. Regulację macie co prawda tylko w jednej ladze. To może trochę na wady byśmy zrzucili, żeby jakieś wady były. Czemu regulacja jest tylko w jednej ladze? No bo to wystarczy. Tak naprawdę, jeżeli byście chcieli mieć bardzo precyzyjne sterowanie zawieszeniem, to jest RS. Tutaj macie jakieś podstawowe ustawienia tego zawieszenia, manualne. Serio, nawet odbierając go w takim ustawieniu, w jakim go odebrałem, nie wiem, czy to jest stokowe, czy tu ktoś już kręcił śrubką, bo jesteśmy w okolicach 3000 km przebiegu. To jest naprawdę, naprawdę ok. Z tyłu też macie swoją drogą regulację. No jak już sobie poszalejemy, polatamy, czy po zakrętach, czy po prostych, czy wolno po mieście, czy szybko po mieście, szybko po mieście nieładnie, czy szybko po nie wiem, torze, to musimy to wszystko wyhamowywać. I teraz tak, stalowy oplot, hamulce od Brembo, 320 z przodu, 220 z tyłu, ABS konfigurowalny i to naprawdę jest dobry zestaw hamulcowy. Ten motocykl się wgryza w asfalt, pomimo tych temperatur, które były, nie odczułem ani razu problemu z hamowaniem, żeby tych hamulców brakowało. Jest naprawdę dobrze, jest dozowalnie. One przede wszystkim, te hamulce są precyzyjne i wszystko robicie tak, że czuć, co się dzieje. To nie jest tak, że wciskacie, tak jak Wam opowiadałem przy niektórych motocyklach, że wciskacie hamulec, no i no niby hamuje, ale tak <laughs> tu jest naprawdę dobrze. Prawidłowo hamuje, tylny hamulec jest dobrze dozowalny, co nie jest częstym zabiegiem w motocyklach. Zdarza się, że w niektórych jest taki zero-jedynkowy, natomiast tu wszystko działa tak, jak powinno i tak jak Wam mówiłem, konfigurowalny ABS, który nie wtrącał się zbyt często i zbyt szybko, co bardzo cieszy. No właśnie. A co jeszcze bardzo cieszy? Pozycja za kierownicą. I teraz tak, jak zapierdzielamy, to ta pozycja nas średnio interesuje. Znaczy interesuje nas, ale wtedy nasz mózg jest zajęty innymi rzeczami. Ja to sobie kiedyś zaobserwowałem przy swoim motocyklu, wtedy SV jechałem w trasę i ten motocykl, jeżeli nim się jechało powoli, na zasadzie, że mamy czas myśleć o wszystkim, nie tylko o jeździe, to sprawiało dyskomfort. To była SVK SK, jeszcze gaźnikowa, więc tam już ta pozycja trochę pochylona, więc trochę plecy bolą, trochę nogi bolą. Było średnio wygodnie. Kiedy jechaliśmy w trasę dynamiczną, szybką, to tam nie było czasu myśleć o tym, że tyłek nas boli. I przynajmniej w moim wypadku ja dojeżdżałem wtedy wypoczęty. No, ale nieważne jak długa to była trasa, czy to było 200 czy 300 km jednym ciągiem, tylko z dotankowaniem, to dojeżdżałem wypoczęty. Wolna trasa, nawet 100 km po prostu mnie męczyła. Jeżeli byłem obładowany sakwy, pasażer, K, to Po prostu mordęga. I tak myślałem, że będzie też w przypadku tego motocykla, bo jak jechałem szybko, nic mi nie przeszkadzało. Dobrze, naprawdę jest, tutaj to jest wszystko fajnie wyprofilowane, tu się można bardzo dobrze tyłkiem zaprzeć, jest gdzie się pochylić, ta pozycja jest bardzo delikatnie, ale mimo wszystko jest pochylona, jest troszeczkę agresywna. Zresztą tak jak ten motocykl, on jest ogólnie agresywny, więc to tutaj tak pasuje. Ale myślałem, że będzie niewygodny podczas wolnej jazdy, że nogi są za bardzo ugięte, bo one są dosyć wysoko. Przy moim wzroście, 1,75 m, przy mojej budowie ciała, wszystko było tip-top. Przy szybkiej jeździe. Przy wolnej? Też. I powiem Wam tak, udało mi się zrobić w ten sposób, że jednego dnia pokonałem ponad 200 km i nie byłem zmęczony, nic mi nie bolało. Temperatury pomogły w tym, że nie odparzałem sobie tyłka, ale nic mi nie bolało, ani nogi, ani pośladki, ani plecy. Rewelacja. <laughs> Naprawdę rewelacja. Oczywiście pasażer trochę będzie miał, chociaż ten zydelek nie jest aż taki mały, ale tu raczej pasażer okazjonalnie. Ja nawet bym poszukał jakiejś ładnej nakładki, może prędzej czy później wypuszczą. Zdemontował podnóżki, skrócił ogon ten z tablicą rejestracyjną, ale to już prywata, bardzo mocno prywata weszła. Więc motocykl jest wygodny. No dobra, no to znajdź w końcu te wady. Dobrze, znajdę te wady. Pierwsza wada to jest cena. I ta wada jest bardzo specyficzna, bo to nie jest tak, że ta cena wzięła się z czapy, że Aprilia sobie wymyśliła, a to walimy 47. Nie. Czy tam 47 500, czy 47 900. Napiszę Wam tutaj. Nie, to się nie wzięło z czapy. Tu przede wszystkim jest elektronika, jest zawias. Tak, wiem, nie w pełni regulowany i to niech będzie wadą, że on jest nie w pełni regulowany i tylko na jednej ladze. Jest bardzo dopracowany silnik. Bardzo mocny jak na tą klasę silnik, bo jak spojrzycie sobie na inne motocykle tej pojemności, tej klasy u konkurencji, to się okazuje, że one są 10, czasem 15 tysięcy tańsze. I też w pierwszym momencie tak podszedłem, mówię, kurde, no dużo chcą. Za tylko 660 dużo chcą. Później patrzycie jeszcze w dokumenty, tylko 95 koni. Dużo chcą. Ale to wszystko jest odzwierciedlone w motocyklu. Mam wrażenie, że tutaj nic nie jest zrobione w ten sposób, że ktoś sobie wziął cenę z czapy. To wszystko kosztuje. Co tutaj jest włożone do tego motocykla. Przepraszam, ale jak zabijałem komara, to mnie ugryzł.
Teraz do tego swędzi. To wszystko ma tutaj sens. Na przykład, ale za to motocykl na przykład Wam się odwdzięczy niskim spalaniem. Więc tu już macie troszeczkę oszczędności. Tylnej opony raczej nie będzie oszczędzał, więc tu macie troszkę wydatków, ale ogólnie rzecz biorąc, ja jestem na tak, jestem jak najbardziej na tak, ale wracając do tych wad. Przy motocyklu za te pieniądze, serio, dalibyście, kurde, regulowane sprzęgło, w sensie klamkę. Bo tutaj mamy tylko regulację linki, sprzęgło jest właśnie fajnie na linkę i mimo to, że ono jest na linkę, nie puchniemy, nie męczy nas to. Coś jeszcze z wad? No te niskie obroty są takie średnie, ale no gdzieś coś musi się dziać. Przedni hamulec jest regulowany. Właśnie, co do regulacji. Stopka tylnego hamulca i dźwignia zmiany biegów też są regulowane. W niewielkim stopniu, ale są. Serio, można było dać jeszcze quick shifter, bo RSK ma go w cenie i RSK ma tam cornering ABS, a tutaj nie ma, jest podobno tylko dwa, a jest tylko 2000 zł różnicy, więc na ten quick shifter już mogli dać. Ja bym go osobiście i tak w ten quick shifter doposażył, bo podobno jest dobry. <sighs> No i co? No słuchajcie, no więcej wad nie wymyślę, bo nie będę Wam wymyślał na siłę. Że mogło być trochę więcej miejsca na kanapie? Że jest troszeczkę krótkawa? Tak, ale w moim wypadku, a po co? Mi tutaj tego miejsca spokojnie wystarczyło, spokojnie się na tej kanapie mieściłem, nawet miałem się gdzie odsunąć. No i moi drodzy, właśnie tak ten oto motocykl się prezentuje. Ja jestem zachwycony, bardzo mi się spodobał, bardzo mi się spodobała nim jazda. Wiecie, że ja lubię sobie rankingować motocykle w swoim, jak gdyby w swojej głowie, w swoim wymarzonym garażu, jak on mógłby wyglądać. I do tej pory na pierwszym miejscu stało Z900 RS. Na nieznanej pozycji, ale bardzo chciałbym mieć, chociaż bardzo nie potrzebuję, był Triumph Rocket w wersji R. I teraz tak. Ten motocykl bardzo mocno bije się z Zetą. Całkowicie inne motocykle, całkowicie różne motocykle i to pierwsze miejsce to jest raczej na zasadzie, który pierwszy <laughs> chciał kupić. I kurde, powiem Wam szczerze, że gdybym dysponował kwotą, bo kwoty już są wtedy zbliżone, tam kosztuje około 50, tam około chyba 60. Nie wiem, czy nie trafiłbym najpierw tutaj, no bo jak go doposażę w quick shifter, w jakieś inne jeszcze pierdoły, to się okaże, że kwoty będą zbliżone. Włosek.
I nie wiem. Natomiast powiem Wam tak. Aprilia Tuono 660. Na ulicę, na miasto, w delikatną trasę. Nawet myślę, że w dalszą trasę jedyny problem to jak się na to zapakować, ale ci, co jeździli supersportami w trasy, dadzą sobie radę. A ci, co nie, to się właśnie zapytają kolegów na supersportach, jak się pakować w trasy. Da się, spokojnie się da. Motocykl lekki, szybki, zwinny. Czego chcieć więcej? Dla mnie osobiście. Mi osobiście bardzo się podoba. Jest na liście chcę to, jest na tej liście bardzo wysoko. Bije się z Zetą 900, tak jak mówię, o pierwsze miejsce. Szkoda, że muszę go oddać. I szkoda, że było tak zimno i tak chłodno w momencie, kiedy go miałem na testy, bo mógłbym mi pokazać dużo więcej i dużo więcej mógłbym się o nim dowiedzieć. Natomiast ja Wam ślicznie dziękuję za obejrzenie tego filmu razem z Aprilią. Zapraszam na kolejne. Mam nadzieję jeszcze ciekawsze i mam nadzieję, że takie motocykle będą częściej wpadały w moje ręce. Tak fajne i tak dobre. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!